Bożonarodzeniowe spotkanie u Lubomirskich, Paulina Smaszcz, Maciej Zakościelny z bratem i Natalia Lesz. Święta warto spędzać w doborowym gronie. Jan Lubomirski-Lanckoroński i jego ukochana wzięli to sobie do serca i zaprosili na spotkanie pokaźną reprezentację polskiego showbiznesu. Relacje opublikowały między innymi Paulina Smaszcz i Mariola Bojarska-Ferenc. Święta to doskonały moment, aby spędzić trochę czasu w doborowym towarzystwie. Jedni celebrują je więc w gronie rodzinnym, inni natomiast wybierają bożonarodzeniowe spotkania ze znajomymi. Gości zaprosili do siebie również książę Jan Lubomirski-Lanckoroński i hrabina Helena Mańkowska, czym pochwaliła się w sieci Paulina Smaszcz. Jak wygląda wigilijne menu u arystokratów? Lubomirscy spieszą z odpowiedzią. Bliny z kawiorem i ogon bobra to dopiero początek, spotkanie u Lubomirskich. Wśród gości Smaszcz i Zakościelny, na instagramowym profilu doktor nauk społecznych i uczestniczki kolejnej edycji Królowej Przetrwania, pojawiła się seria postów, w których ta podzieliła się zdjęciami ze spotkania na szczycie u Lubomirskich. Z opublikowanych wpisów wnioskujemy, że goście dopisali, było wesoło i wszyscy mieli okazję pogawędzić w miłej atmosferze. Spotkanie bożonarodzeniowe, pełne wspaniałych ludzi, ciekawych rozmów, serdecznych uścisków, życzeń noworocznych, śmiechu, żartów i planów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, napisała Smaszcz, a w kolejnym poście dodała: dziękuję pięknie za zaproszenie, cudowną atmosferę, wspaniałych ludzi, niepowtarzalne rozmowy, otwarte serce i ten bożonarodzeniowy, pełen ciepła, serdeczności czar. Na zdjęciach nie zabrakło zarówno innych znanych gości, jak i samych gospodarzy wydarzenia, czyli księcia i hrabiny we własnych osobach. Oprócz Pauliny do Lubomirskich wpadli z wizytą między innymi Maciej Zakościelny z bratem Filipem, Izabella Miko, Roma Gąsiorowska czy dawno niewidziana Natalia Lesz. Zjawiła się też Mariola Bojarska-Ferenc, która opublikowała na swoim profilu pamiątkową rolkę. Kochani, to było piękne zwieńczenie świąt. Dzisiejszy bożonarodzeniowy wieczór na zaproszenie Jana i Heleny Lubomirskich zostanie w naszych sercach na zawsze. Śpiewanie kolęd pod okiem Jacka Cygana w różnych językach było wesołe, a zarazem wzruszające. Doskonałe trio w postaci ambasadora Marka Brzezińskiego, Olgi Leonowicz i piosenkarki Natalii Lesz przejdzie z pewnością do historii. Byliście cudowni. Rozmowom nie było końca. Maciej Zakościelny skradł moje serce, ale Ryś jest jego fanem. Dziękujemy, że mogliśmy z wami być, czytamy.